Witam Państwa w piątek 11 grudnia. Karolina Czereda, zapraszam na wiadomości regionalne. Dziś w wiadomościach auta w rowie, czyli wypadek na żarskiej obwodnicy. Trzylatka bez opieki. Niebezpieczne lipy na zwycięzców. Pociągi inaczej. Sędziowie i kuratorzy w szkołach. Nałogom mówią nie. Otworzą wystawę fotografii i sprzątanie czy leniuchowanie. Opel i Golf w rowie to efekt dzisiejszego wypadku na żarskiej obwodnicy.
Dzisiaj około godziny 14:30 na obwodnicy Żar w kierunku Żagania zderzyły się trzy samochody osobowe. Zawiniła kierująca Golfem młoda kobieta, która zdecydowała się na wyprzedzanie. Niestety nie spojrzała w boczne lusterko i wyjechała prosto przed Opla, który już ją wyprzedzał.
Zostaliśmy zadysponowani do wypadku drogowego trzech samochodów osobowych.
I co się wydarzyło? Jak doszło do tego wypadku?
Po dojeździe do miejsca zdarzenia, po rozpoznaniu stwierdziliśmy tutaj, że trzy samochody osobowe zostały uszkodzone. Jeden z samochodów był w trakcie wyprzedzania, drugi samochód zabierał się do wyprzedzania, czyli chciał wykonać manewr wyprzedzania. W wyniku tego doszło do zdarzenia. Jeden z samochodów wylądował całkowicie na poboczu, drugi samochód również jest na poboczu, a trzeci samochód jest lekko tylko uszkodzony.
Choć wyglądało to poważnie, nikomu nic się nie stało. Wszyscy wyszli z aut o własnych siłach.
Łącznie w tych trzech samochodach jechały cztery osoby. Cztery osoby po zabezpieczeniu przez karetkę pogotowia są na miejscu, nie są poszkodowane. Praktycznie żadna z osób nie jedzie do szpitala na SOR, nie potrzebuje pomocy specjalistycznej.
Droga przez około godzinę była wyłączona z ruchu.
Trzyletnia dziewczynka sama w domu. Wczoraj straż musiała wyważyć drzwi w mieszkaniu przy Okrzei w Żarach. W środku była przerażona, płacząca trzylatka.
Wczoraj przed godziną 20 policja odebrała dziecko pijanym rodzicom. Płacz trzyletniej dziewczynki w mieszkaniu socjalnym przy ulicy Okrzei w Żarach usłyszeli sąsiedzi i zadzwonili na policję. Na Okrzei przyjechało też pogotowie i straż pożarna. Dziecko było samo w domu. Pijany 42-letni ojciec stał przed drzwiami, ale nie mógł wejść do środka, bo zgubił klucze. Strażacy wyważyli drzwi.
No ja nie znam ich tak, ale tak w porządku. Nie było żadnej interwencji do nich, nic. Nie wiem. Prawdopodobnie pod wpływem alkoholu byli, nie? I dlatego, nie?
Zapłakaną dziewczynkę ratownicy zabrali do pogotowia opiekuńczego w Żarach. Teraz jest bezpieczna. Dlaczego dziecko pozostawione było bez opieki, to wyjaśni policja. Sprawą zajmie się również kurator i sąd rodzinny. W tej rodzinie jest jeszcze dwójka dzieci.
Potężne lipy nie pozwalają im spokojnie spać. Boją się o swoje bezpieczeństwo. Mieszkańcy ulicy Zwycięzców chcą, by drzewa, które rosną przed ich domem, zostały ścięte. A co na to urzędnicy?
Do naszej redakcji zgłosili się po pomoc mieszkańcy ulicy Zwycięzców w Żarach. Boją się o swoje bezpieczeństwo. Rosnące przed ich domem drzewa według nich mogą w każdej chwili przewrócić się na blok.
To stoi nad moim oknem.
Ale
jak była ta wichura, to te czub był na dachu.
Tak się drzewo już przechyliło raz.
Tak się, a to wychyli, bez przerwy, to wiatr ten silniejszy był, to drzewo się przychyliło, a ja w torbę spakowałam sobie takie, no, czy dokumenty, czy coś w razie czego, no, żeby uciekać, bo byłam na to przygotowana.
Pani też chciałaby, żeby te drzewa zostały ścięte?
Tak. I to jak najszybciej, ze względu na to, że to w ogóle zagraża. Te ostatnie drzewo tamte, to jak wichura jest, to ono się rusza. Podnosi te kafelki, nie? O tych tego.
Czyli już są naruszone korzenie?
Tak, niektóre są korzenie naruszone.
Mieszkańcy już w 2013 roku złożyli pismo z prośbą o ścięcie drzew. A czy panie już interweniowały, żeby tych drzew się pozbyć?
No w tym.
No wielokrotnie. Wielokrotnie, tylko w urzędzie miasta i zdjęcia robione były i w ogóle tego, no i na tym koniec.
Zgłaszały panie tą sprawę do wspólnoty mieszkaniowej?
Wspólnota wie o tym, bo ja pisałam podanie.
I jaka była odpowiedź?
Znaczy, że ratusz się nie zgodził, nie? Znaczy zieleńce się nie zgodzili na to, żeby tego. Przyjechali, te gałęzie, co już tak leciały na chodnik, no to poobcinali, a resztę zostawili.
Według opinii wydanej przez starostwo drzewa nie stanowią żadnego zagrożenia.
15 listopada 2013 roku dokonana została wizja, podczas której stwierdzono, że drzewo jest zdrowe, nie zagraża bezpieczeństwu ludzi ani życiu mieszkańców. Wobec powyższego została wydana decyzja odmowna Gminie Miejskiej Żary na usunięcie przedmiotowej lipy.
Korzenie drzew niszczą także chodnik przy budynku. Mieszkają tu głównie osoby starsze. Czy lokalne władze zamierzają im jakoś pomóc?
Mieszkańcy zawsze mogą w każdej porze dnia i nocy wystąpić z nowym wnioskiem, ale do Urzędu Miasta w Żarach. W związku z tym, że jest podział kompetencji, starosta wydaje jakby decyzję burmistrzowi i na odwrót burmistrz wydaje staroście. Także wniosek proszę złożyć ewentualnie do burmistrza miasta w Żarach.
Mieszkańcy muszą złożyć kolejny wniosek i przekonać urzędników, że ich obawy są uzasadnione.
Od 13 grudnia, czyli niedzieli, zmienia się rozkład jazdy pociągów PKP. Zmiany w odjazdach i przyjazdach pojawią się także na żarskiej stacji.
Jakie są zmiany?
Zmiany są niewielkie. Pociąg do Wrocławia odjeżdża o 8:07, czyli około 20 minut później. Natomiast popołudniowy pociąg do Wrocławia odjeżdża wcześniej o 16:27. Pozostałe zmiany to są takie minutowe.
PKP nie przewiduje dodatkowych połączeń na święta, ale pasażerowie mogą liczyć na grudniowe zniżki.
Proszę powiedzieć, czy będzie więcej pociągów albo są jakieś świąteczne promocje na przejazdy?
Nie, nie ma więcej pociągów. Na pociągi pośpieszne tam są tylko promocje kupione wcześniej.
Rozkład jazdy zmieni się w nocy z soboty 12 grudnia na niedzielę 13 grudnia.
Dziś w sali konferencyjnej Żarskiego Ratusza odbyła się konferencja poświęcona edukacji prawnej młodzieży, którą zorganizował Sąd Rejonowy w Żarach. W spotkaniu uczestniczyli przedstawiciele samorządów, sędziowie, kuratorzy sądowi i dyrektorzy szkół powiatu żarskiego.
Przede wszystkim chcemy przełamać pewien stereotyp dotyczący tego, że sędziowie są tylko na salach rozpraw. Chcemy wyjść do młodych ludzi, bo widzimy tego typu potrzebę. Chcemy przybliżać zagadnienia prawne w takim celu, żeby młodzież zrozumiała pewną szkodliwość ewentualnego swojego działania, informowała określonych dyrektorów, pedagogów, instytucje o zauważonych przejawach demoralizacji czy łamania prawa, a z drugiej strony przekonanie dyrektorów, że zapraszanie na przykład sędziów, na przykład kuratorów zawodowych jest po pierwsze celowe, a z drugiej strony chcielibyśmy spowodować, żeby było to modne.
Żarski Sąd przeprowadził już zajęcia edukacyjne w szkołach ponadgimnazjalnych dla ponad 1000 uczniów. Od półtora miesiąca sędziowie spotykają się również z uczniami szkół podstawowych i gimnazjalnych.
Jest olbrzymie zainteresowanie, które powoduje, że praktycznie zajęcia są już zaplanowane do maja przyszłego roku.
Spotkania z młodzieżą mają charakter prewencyjny. Im wcześniej młodzi ludzie dowiedzą się o konsekwencjach niezgodnych z prawem zachowań, tym większa szansa, że będą ich unikać.
Uczniowie żarskich szkół występowali wczoraj na deskach Luny. To był już 10. przegląd teatrów profilaktycznych. Po co organizuje się takie imprezy w naszym mieście?
Ten 10. już przegląd teatrów profilaktycznych ma za zadanie zintegrować całą społeczność dzieci, młodzieży z terenu naszego miasta w celu propagowania idei życia zdrowego, życia bez uzależnień, życia bez używek. Cieszymy się, że dopisały szkoły. W dzisiejszym przeglądzie uczestniczy 13 grup w formie konkursowej i jeden zespół ze świetlicy Piąteczka, która tutaj funkcjonuje.
Głównym celem przeglądu jest propagowanie życia bez nałogów.
Do tego przygotowują się uczniowie pod okiem nauczycieli, ale również często uczestniczą w tym Rodzice, dziadkowie, a więc całe rodziny. Uważamy zatem, że jest to jedna z lepszych form propagowania zdrowego stylu życia i mówienia o tym, jak złe są wszelkie uzależnienia.
Gram osobę, która jest obserwatorem pewnej płonącej fabryki w mieście. Jednocześnie jestem taką przenośnią do uzależnienia. Jestem po prostu ucieleśnieniem uzależnienia, coś takiego. Też miałem wielu znajomych, którzy właśnie mają problemy przez to, prawda, że uzależniają się i tak dalej, dlatego wiedziałem mniej więcej, co powiedzieć i co przekazać, tym bardziej, że ja po prostu brzydzę się takimi rzeczami, o których dzisiaj będę mówił, tak? I ja czuję pełną odrazę do tego, dlatego jak stoję na scenie, po prostu czuję ten wstręt do tego wszystkiego, to jest dla mnie nieprzyjemne.
Pierwsze miejsce w przeglądzie zajęła Szkoła Podstawowa nr 5, drugie Szkoła Podstawowa nr 2, a trzecie Ośrodek dla dzieci z wadami słuchu i mowy. Wśród gimnazjów najlepiej zaprezentowało się gimnazjum nr 1, drugie miejsce zdobyło gimnazjum nr 3, trzecie Stowarzyszenie na Rzecz Osób Niepełnosprawnych Radość Życia. W najstarszej grupie wiekowej bezkonkurencyjnie okazali się uczniowie z zespołu szkół ekonomicznych. Drugie miejsce zajął zespół szkół ogólnokształcących i technicznych, a trzecie zespół szkół samochodowych. Jutro, w sobotę 12 grudnia o godzinie 12 w Salonie Wystaw Artystycznych w Żarach odbędzie się otwarcie 25. Salonu Fotografii Artystycznej Żary 2015. Jurorzy mieli w tym roku niełatwe zadanie. Na konkurs przysłano rekordową ilość zdjęć z całej Polski.
Mnóstwo bardzo dobrych zdjęć. Zapraszamy serdecznie, bo około 100 fotografii zostało wybranych z około 1200. Więc rekordowa ilość w tym roku. Zapraszamy serdecznie na otwarcie oraz na odwiedzanie wystawy.
Wystawę zwiedzać można od jutra do końca stycznia. Powoli dopada nas przedświąteczna gorączka. Jedni biegają za prezentami, drudzy robią spożywcze zakupy. Inni wzięli się za porządki. Weekend również zapowiada się pracowicie.
Jest sprzątanie cały czas. Tak, gotowanie, sprzątanie, szykowanie. No.
Czyli to już czujemy święta.
Tak, czujemy święta.
Sprzątać, przygotować prezenty, potem może być za późno, a gotowanie na sam koniec zostawiamy.
A sprzątanie teraz co? Okna, dywany?
Okna i dywany, i podłogi, wszystko. Wszystko.
Lubi pani ten czas przed świętami?
Bardzo lubię. Uwielbiam czas przedświąteczny, właśnie dlatego, że jest tak dużo zamieszania, dużo pracy, natomiast niespecjalnie lubię święta, bo wtedy już mi się nudzi. Za dużo wolnego.
Muszę pomóc przy sprzątaniu trochę, ale muszę odpoczywać, bo tym na chorobę nawet po bypassach, kardiowerter, także nie mogę się przesilać za dużo. Tak.
Lubi pan ten czas przed świętami?
Trochę dużo ganiania, trochę dużo ganiania. No ale co zrobić, tak już bywa.
Sprzątamy i przygotowujemy się do świąt.
Co jutro?
Mnóstwo ludzi przyjdzie, także wie pani.
A, jest co robić?
Jest co robić, jest. Na razie tak chodzimy na zakupy.
A w domu już dywany wytrzepane, okna umyte?
Jeszcze nie, jeszcze nie. Dlatego, że mieszkaliśmy na Akacjowej, tam był ten przejazd i tam strasznie nabrudziło nam te okna. Także teraz musimy się porządnie za nie wziąć.
Pan Zbigniew nie będzie sprzątał. Twierdzi, że nikt nie zrobi tego lepiej niż żona. Jakie plany na weekend?
W domu.
Bardziej sprzątanie, odpoczywanie?
No nie, no za sprzątanie tu się nie tego nie biorę, bo mogę coś spaprać i później dopiero się narobi kłopotów. Nie, nie, kobieta zrobi to bardziej dokładniej i no tak mi się wydaje.
Klasyczne podejście.
Klasyczne oczywiście, zgadza się.
Choć do świąt jeszcze prawie 2 tygodnie, nastrój życzeń już udziela się mieszkańcom Żar.
To pozdrawiam całą swoją rodzinkę, no, przyjaciół i wszystkich znajomych i życzyć im szczęśliwych, radosnych, pięknych, najcudowniejszych świąt w gronie rodziny i najbliższych i żeby nowy rok nadchodzący był jeszcze bardziej piękny i dał wiele satysfakcji i spełnienia marzeń.
Że dla całej rodzinki mojej bym chciała życzyć spokojnych, radosnych, szczęśliwych i do siego roku.
My życzymy udanego weekendu, poza zaplanowanymi porządkami i zakupami, także odpoczynku.
Chromik zadebiutował w Pucharze Polski na szczeblu centralnym. Do Żar przyjechał lider drugiej ligi, Polonia Leszno. Zdecydowanym faworytem byli goście, którzy w swojej kadrze posiadają młodzieżowych reprezentantów kraju i koszykarzy mający w swoim CV grę w Tauron Basket Lidze. Pojedynek rozpoczął się od sensacyjnego prowadzenia gospodarzy. W pewnym momencie Chromik wygrywał 11-3. Zaskoczeni goście po paru minutach się przebudzili i odrobili straty. Pierwsza kwarta zakończyła się zaledwie dwupunktowym prowadzeniem Polonii. Druga kwarta była również bardzo wyrównana. Żarscy koszykarze dzielnie stawiali opór rywalom. Walczyli o każdy centymetr parkietu. Podopieczni Łukasza Rubczyńskiego i Tomasza Sobczaka schodzili do szatni na przerwę z ośmiopunktową stratą. Decydująca o losach meczu była trzecia kwarta, którą goście wygrali 25-14. Ostatnią także minimalnie wygrała Polonia 15-12 i mecz zakończył się wygraną faworyta 79-57. Gospodarzom należą się jednak ogromne słowa uznania za walkę i ambicje. Koszykarzy Chromika chwalił nawet trener Polonii.
Zagrali super, także tutaj od wielu lat ta koszykówka się rozwija. Bardzo, bardzo fajnie ci młodzi chłopcy się prezentują.
Także tutaj sam fakt, że wiszą te wszystkie flagi, świadczy o tym, że trenerzy wykonują tutaj bardzo dobrą robotę. Także ja bardzo kibicuję takim ośrodkom, które stawiają na młodzież i ci chłopcy pokazali dzisiaj charakter i determinację przez 40 minut. Także należą się naprawdę słowa uznania dla miejscowego zespołu.
Mimo porażki grający trener Chromika był zadowolony i dumny z postawy swoich zawodników.
Dopóki, że tak powiem, starczyło nam sił, naprawdę cechy wolicjonalne tutaj chłopaków wznieśli się na wyżyny. Ja chciałbym im pogratulować naprawdę mocnego, fajnego meczu. No nie ukrywajmy tego, no to drużyna, która walczy o pierwszą ligę, mało tego, to jest drużyna, która ma w składzie, tak jak tutaj redaktor napomniał, zawodników, którzy reprezentowali nasz kraj w różnych kategoriach młodzieżowych, do tego grali w pierwszych ligach, obijali się o Tauron Basket Ligę. Cieszę się, pokazaliśmy naszej tutaj publiczności, że można. Parę akcji naprawdę mieliśmy fajnych, świetnych, dużo cierpliwości, dużo pracy. Dopóki, że tak powiem, fizycznie jeszcze dawaliśmy radę, było ok. Potem jednak ta fizyka, no niestety tutaj nas, no, że tak powiem, zgniotła i nie mieliśmy jakichś argumentów pod basketem.
Zwycięzca tego pojedynku awansował do turnieju głównego, gdzie o puchar zagrają 4 najlepsze drużyny. Zapraszamy do poniedziałkowego magazynu sportowego, gdzie będzie można zobaczyć obszerną relację z pojedynku Chromik kontra Polonia.
Przed nami chłodny weekend, ale jak na razie o śniegu możemy zapomnieć. Ola Perucka, zapraszamy na szczegółową prognozę pogody z telewizją regionalną.
W sobotę w Żarach, Szprotawie i Gubinie termometry wskażą od 6 stopni w dzień do 2 stopni w nocy. Wiatr słaby i umiarkowany. Ciśnienie wyniesie 1023 hektopaskale.
W niedzielę spodziewajmy się chmur i deszczu. Temperatura wzrośnie do 8 stopni w Gubinie, Żarach i Szprotawie. Ciśnienie niewiele wzrośnie, wyniesie 1024 hektopaskale.
Imieniny obchodzą Artur i Waldemar, w sobotę Aleksander i Adelaida. Solenizantom już życzymy wszystkiego co najlepsze. Paulina Basoga, pozdrawiamy gimnazjum numer 2.
W wiadomościach to już wszystko. Za chwilę program z wizytą U. Dziś pyszne pierniczki świąteczne przygotują dzieci z Powiatowego Domu Dziecka w Żarach. Proszę nie zapomnieć o nas również w weekend. Już jutro program Jesteśmy z Żar, a w nim wizyta w Szkole Podstawowej nr 1 w Żarach oraz mikołajkowy turniej tańca. W niedzielę koncert życzeń oraz msza święta z kościoła pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Żarach. Ja już dziękuję za wspólnie spędzony tydzień, pozdrawiam i do zobaczenia.